Przekazuję Ci insygnia władzy pszczelarskiej w naszym województwie, obyś dumnie je nosił i przekazał je za rok temu, kto będzie kontynuował naszą działalność. Szanowni Państwo, na tych insygniach jest pszczoła z koroną. No tak żeśmy udekorowali matkę. Na tych komórkach z tyłu, na drugiej stronie zawsze wpisujemy miejscowość, w której odbywa się wojewódzki, wojewódzki Dzień Pszczelarza. W przyszłym roku będzie w Zarzeczewie dwudziestego sierpnia. Tutaj kolega prezes na pewno Państwa tam zaprosi. Ja dziękuję bardzo. Poczekamy jeszcze chwilę za wręczeniem nagród kołom gospodyń wiejskich za konkursowe potrawy. Oddaję głos panu prezesowi Regionalnego Związku Pszczelarzy Ziemi Kujawskiej Dobrzyńskiej we Włocławku, panu Januszowi Lambarskiemu.
Koleżanki, koledzy pszczelarze, mam przyjemność zaprosić Państwa na dwudziestego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku do Zarzeczewa, Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Zarzeczewie na trzydziesty czwarty, trzydziesty czwarty Wojewódzki Dzień Pszczelarza, połączony z Miodowym Latem, ósmą już edycją. I obiecuję, że załatwimy to, że będzie pogoda taka bezdeszczowa. Będzie piękne, piękne słoneczko i jak zawsze w Zarzeczewie. Tam jest taki mikroklimat, także zapraszam wszystkich do, do Zarzeczewa. Jednocześnie w dniu dzisiejszym ogłaszam konkurs. Pszczelarze mają na to rok czasu, żeby się przygotować. Konkurs na pracownię pasieczną. W miesiącu wrześniu zostaną ogłoszone regulaminy na stronach i rozesłane do związków, a kontrola w tych pracowniach będzie w miesiącu maj, czerwiec, ogłoszone wyniki w sierpniu. Ci, co nie posiadają sprzedaży bezpośredniej, numeru weterynaryjnego sprzedaży bezpośredniej, mają rok czasu na wykonanie tego, na wykonanie pracowni i uzyskanie tego numeru sprzedaży bezpośredniej. Celem tej, tego konkursu jest poprawa, yy, poprawa wybierania, pobierania produktów pszczelich na naszym terenie. Serdecznie zapraszam i proszę się przygotować do konkursu. Dziękuję.